Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś zajmiemy się Volkswagenem Polo. Ten, który jakiś czas temu kupiłem, zostawiłem go sobie na firmę do jeżdżenia. No i trzeba w nim zrobić już serwis olejowy oczywiście, ale też jeszcze parę mankamentów wyszło w trakcie użytkowania. Już nim przejechałem jakieś z piętnaście tysięcy, no także trochę już pojeździł. No i w tym filmie Was zapraszam do dużego serwisu małego Polo. Będziemy w nim co? Wymieniać oczywiście olej z płukanką. Zrobimy. Zobaczymy, jak tam wygląda po tych piętnastu tysiącach. Wiem, trochę długo, ale jak to zawsze firmowe auto jest najlepsze. Dobra, wymienimy w nim łożysko oporowe, bo szumi. Przy okazji wymienimy sprzęgło oraz docisk, jeśli okaże się, że potrzebuje wymiany. Łączniki stabilizatora, gumy stabilizatora i, i na ten moment chyba tyle. A tam zobaczymy, czy jeszcze coś wyjdzie. Jak coś, to wymienimy i to coś, co wyszło. A więc stawiamy sobie, robimy herbatkę, kanapki, siadamy, oglądamy. W opisie filmu jest link do olejów P M O, także przechodzimy, kupujemy, otrzymujemy rabacik, cieszymy się dobrym olejem i dobrym sprawowaniem waszego silnika. Dobra, lecimy z tematem. Polo na stanowisku, także zaczniemy od łączników. Dzisiaj mam chwilkę tylko czasu na to, więc lecimy do góry i ściągamy koło. No i mamy łączniki już wyjęte stabilizatora. Tu leżą, nie wyglądają jakoś źle. Coś tam jest jakiś luz, ale jest ok. Nie było problemu z ich odkręceniem, dzięki temu, że tutaj można było założyć klucz, a nie tutaj imbusy, jak to teraz robią. Także w całości zostało wyjęte. No i teraz będę się dobierać do gum, bo tutaj, jak sami widzicie, mamy niezły luz. Także tu na trzynaście odkręcamy. Muszę trochę podeprzeć koło do góry, żeby dojść do tej dolnej. I będziemy wymienić gumę. Z jednej i z drugiej strony. Oczywiście parami. A później zakładamy nowe łączniki stabilizatora i powinien być spokój. Składam powoli z powrotem. Stabilizator już założony. Łącznik stabilizatora, przepraszam. E, założona guma, ale jak założyłem gumę, to zobaczyłem, że nic się nie zmieniło. Nadal jest tu luz na nowej gumie.
To jest stara guma, która tu była. Powiem wam, że nie jest w jakimś złym stanie. Może tutaj trochę jest jajowata, to jest ok. Natomiast obawiam się, że w tym przypadku mamy wytarty stabilizator wybrany. I mimo że wymieniliśmy gumę, to i tak pewnie będzie nam biło. Stukało na jakichś tam progach zwalniających i tak dalej. Z tej strony jest o wiele mniejszy luz, jak sami widzicie. Także no, na razie z tej strony nie zmieniam, nie ma sensu. Zakładam stabilizator, łącznik stabilizatora. No i tutaj co do serwisu zawieszenia na dziś, na teraz będziemy kończyć. Będę szukał używanego stabilizatora w dobrym stanie i będziemy wymienić stabilizator, ale to już kiedyś w następnym filmie, bo żeby tu go wymienić, raczej trzeba będzie troszkę zawieszenie opuścić. Dłuższa zabawa, przełożymy ją na inny filmik. Dobra, lecimy dalej z naszym serwisem. A dalej będziemy demontować skrzynię, ponieważ, tak jak wspominałem na początku, to jest duży serwis małego Polo. Musimy wymienić pewnie uszczelniacz. Wleci tarcza sprzęgła oczywiście. Zobaczymy, jak tam wygląda docisk. Jeśli źle, to jeszcze docisk. Tutaj skrzynia nam cieknie, więc tutaj zamówiłem, jest zamówione uszczelnienie. Uszczelnimy skrzynię. No i musimy wymieniać, wymienić tutaj łożysko oporowe, bo ono jest rozwalone na pewno, ponieważ na podjazdach przy większym obciążeniu, kiedy przytrzymam sprzęgło, słychać jak huczy. Będziemy zrzucać skrzynię. Tutaj niedużo jest do odkręcenia. Tutaj raz, dwa, łapę tą trzeba zabrać. No i resztę rozrusznik, dwie sztuczki, tam yy, półosie. Standardowa jazda. Ale to za chwilę. Na razie kończymy ze łącznikami stabilizatora. Łączniki mamy wymienione. Gumki, jak widzieliście, nie poszło. Wczoraj wieczorem sprawdziłem, okazuje się, że zamawiałem zestaw. Zamawiałem zestaw razem z łącznikami. Gumki były ten i tam wrzucili gumki o średnicy siedemnaście. Tutaj powinny być szesnastki. Więc zamawiamy szesnastki, a nie tak jak wspominałem, sam stabilizator.
Bardzo fajnie, że się tak ten, coś chodziło mi z tyłu po głowie, że coś takiego może być. No jak to się zawsze, jak ktoś tam robi, kompletuje, więc zawsze kompletuje do konkretnego auta. Także zawsze warto części dobierać oddzielnie, wtedy mniej problemów jest. Dobra, ale to swoją drogą, czekamy. Założymy jak przyjdą. Przy okazji i tak zabieramy się za demontaż skrzyni. No i będziemy wymienić łożysko oporowe i sprzęgło. Docisk, jak mówiłem, zobaczymy. Jeśli będzie ok, zostawiamy, bo nie czułem żadnego z nim problemu. Także zostawimy, jeśli jest sprawne, tylko jak już zdjęliśmy, to wrzucimy nową tarczę. Koszt jest nieduży. Jak zawsze zaczynam od góry. Filtr, puchę całą z filtrem out, akumulator podstawa out. Robimy dostęp z góry do skrzyni. Odczepiamy z góry od skrzyni cięgna od zmiany biegów. I w zasadzie tu u góry będzie tyle. Możemy od razu odkręcić górne dwie śruby, żeby później do tego nie wracać. No i postawimy tutaj rozpórkę. Złapiemy silnik. On ucho chyba tutaj z tyłu ma. Zaraz tu za to ucho złapiemy i będzie nam ładnie wisieć, a na dole jak zawsze podstawimy, nie wyjmiemy. Na dole mamy więcej, bo półosie i tak dalej, i tak dalej. Tak się sprawy prezentują. Tutaj nam z góry w zasadzie zostało co? Zostało nam tylko łapa do odkręcenia. Tu rozrusznik z góry odkręcony, dwie śruby też z góry odkręcone. Linia od wysprzęglika, cięgna odkręcone. Także w zasadzie teraz powieszę silnik, podwieszę, przykręcę, żeby się trzymał i odkręcę od razu mocowanie skrzyni i lecimy do góry. Jedziemy do góry i dalej już kręcimy wszystko na dole. A może najpierw rozbiorę na dole? Nie wiem. Zobaczymy. W wszelkim bądź razie tak prace postępują. Lecimy demontować półosie i ogarniać auto z dołu. No i mamy prawie już wszystko ogarnięte. Tak o zrobiłem, żeby tu nie odkręcać te śruby. No tutaj musiałem troszkę przyciąć, niestety, bo się nie dało. Urwałem jedną wtyczkę.
Nie zauważyłem. Zdarza się, jak się śpieszy człowiek, to tak jest. Ale generalnie reszta jest w sumie ogarnięta. Odkręcam tą łapę jeszcze zaraz i będziemy powoli odczepiać naszą. Zostawiłem sobie tylko tą jedną śrubkę. Jeszcze muszę odkręcić to mocowanie tutaj, bo będzie mi przeszkadzać, a w zasadzie resztę już można opuszczać. Tutaj ładnie przechodzi. Więc powinno się dać wyjąć bez problemu. A jak będzie, tak będzie. Dobra, e, tą półoś tylko odczepiłem, odłożyłem na bok. Tam leży. No. Tak to wygląda. Odkręcam dolną podporę i zaraz będziemy demontować skrzynię. I skrzynia jest już wyjęta. Tak to wygląda. Tu jest nasz pierwszy problem. Także to trzeba wymyć, to trzeba wymyć, to wymienić oczywiście. Oczywiście, oczywistość. Oczywista oczywistość. Zdejmę jeszcze sprzęgiełko, docisk w zasadzie i sprawdzę, jak ono tam się prezentuje. No i będziemy zaraz powoli z powrotem go składać. Jeszcze tylko trzeba odbudować naszą wtyczkę. No i sprzęgiełko mamy wyciągnięte. Jest trochę pyłu, a to i nie dziwne. Tarcza sprzęgła jest fajna, równa. Tutaj trochę jest przypalone, ale zostawiamy. Natomiast sprzęgło już jest praktycznie zużyte. Oryginalne jeszcze. Luka. Jest wiadomo z kiedy. Z kiedy, z kiedy, nie wiadomo. Dobra, tutaj wszystko jest ok. A tu, tu też jest wszystko ok. Nie ma żadnych porysowań, także będzie dobrze. Zakładamy tarczę, tylko wszystko to oczyścimy, te wszystkie pozostałości cierne i montujemy z powrotem. Skrzynię w miarę od środka umyłem, odwróciłem, bo muszę wymienić uszczelkę. Stara puszczała. Mam już założoną nową, także zaraz wkładam, przykręcam. Założyłem już też łożysko oporowe nowe, pudełko tam leży, więc oczyściłem nasz, nasz docisk, także Zakładam to i zabieramy się za montowanie z powrotem skrzyni. Na swoim miejscu już nasza skrzynia. Już tutaj ją prawie złożyłem. Zostały jeszcze przewody. No tutaj górę złożyć. Na dole już jest i odpowietrzyć sprzęgło muszę. Zaraz odkręcę odpowietrznik i zostawię, niech samo się odpowietrza. Napędy podpięte z jednej i z drugiej strony. Także w zasadzie co do skrzyni prawie mamy koniec. Jedyne co muszę jednak jeszcze podnieść, bo ten dolot założyłem z dołu. Teraz jest na tyle sztywny, że nie da się tutaj go podpiąć. Najpierw trzeba podpiąć go tu, a dopiero z dołu. Tak jest wygodniej. Dobra, w zasadzie zaraz to złożę, odpalamy, wyjeżdżamy, przejedziemy się. Jeśli wszystko jest ze sprzęgłem w porządku, wlewamy płukankę, płuczemy. A jeszcze mam gumki stabilizatora do wymiany. To zaraz podniosę, wymienię gumki, złożę, wyjedziemy, a później wymienimy olej, wszystkie filtry. Jak leci. No i gumka wymieniona. No i tu teraz to porządnie się trzyma. Żadnego, żadnego latania. Że będzie dobrze. Koło zakładamy w dół i wrzucamy te wszystkie graty z powrotem. Mam złożone. Już rzuciłem nowy filterek. Jak już puchę miałem wyjętą, to raz, dwa wymienię. No i odpaliłem. Włączę się jedynka wsteczny, auto rusza bez problemu. Także sprzęgło mamy. Wszystko nam nawet działa. Powinno. Także zaraz wyjeżdżam. Jadę się przejechać, żeby upewnić. No i wlewamy płukankę, płuczemy i później zlewamy olej i wymieniamy resztę paliwa, oleju i chyba tyle, bo kabinowy zapomniałem zamówić. Autko na dworzu stoi. Przejechałem się, piszczą hamulce. Widocznie gdzieś tam musiałem podgiąć e, osłonę przeciwpyłkową, zahaczał tarczę, ale to czasami się zdarza, osłony są stare, ledwo dotkniesz, one się już podginają. A tak, wszystkie zmienię, biegi wchodzą pięknie, ładnie. Także idziemy, wlewamy płukankę i tu jest napisane dziesięć piętnaście minut ma, nie, piętnaście dwadzieścia pięć minut ma chodzić. Także wlewamy i czekamy. Dobra, wlewamy. No, już jest. Bieluśki od razu.
Jak go od razu przepłukało, ale... Dobra. Czekamy dwadzieścia pięć minut, bo korek nie uciekł. Jesteśmy z powrotem w warsztacie. Olej spuszczony. Zaraz korek zakręcamy, spuszczamy na dół. Wlewamy olej, wymieniamy filtr paliwa i w sumie jest wszystko gotowe. Osłonę założymy i po problemie. Filterek na miejscu jest, olejek jest, lejemy taki. Tyle i zabieramy się za filtr paliwa. Wlane. Już. No i filterek powietrza, tu, paliwa na miejscu. Teraz go napełniamy, odpowietrzamy, żeby nie było problemu z odpaleniem. Pompujemy, czekamy, aż się napompuje. Słychać, jak lecisz. Słychać? Napełnia się. No i zaraz, jak tylko zacznie lecieć do naszego zbiorniczka, kończymy, podpinamy i palimy. I serwis mamy zakończony. Muszę tą osłonę kupić i umyć silnik. Hmm. Polówka jest gotowa, także teraz będziemy jeździć, cieszyć się. Olejek wymieniony, filtry wymienione, sprzęgiełko działa, wszystko w porządku. W zasadzie tutaj w tej polówce została mi do zrobienia podsufitka, która wisi, a reszta już jest ogarnięta. Jak sami widzicie, tam może widać, nie widać, tutaj była kiedyś dziura, tam o, w progu, ale jest, jest zrobione, progi zrobione, także autko jeszcze posłuży mi w firmie. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, no i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!